Cykliczne zajęcia w ramach projektu Kultura w Dzielnicy odbywają się w Zespole Szkół nr 14 na Dąbrowie. Prowadzone są przez artystów Mariusza i Beatę Żarneckich, którzy są mieszkańcami naszej dzielnicy.
I próbujemy mruczeć.
Idea tych zajęć Teatr i Życie właściwie <clears throat> została doprecyzowana przez naszych aktorów, którzy pomyśleli, że są to takie sztuki teatralne, które można wykorzystać w życiu codziennym.
Śpiewamy 100 lat w związku z tym. <laughs> Dobra, uwaga.
Obecnie pracujemy nad tekstem Wieczór Trzech Króli Szekspira i mamy nadzieję pokazać go szerszej publiczności, rodzicom, znajomym, przyjaciołom.
Scena piąta. Sir Toby. Leż tu sobie, bo oto, nie bo to, zbliża się pstrąg, którego, tak? Zwracamy uwagę na zbitki wszelakie głoskowe.
To pewnie.
Namówiłem Sir Toby. Musisz wcześniej wracać.